Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat jednej z najciekawszych okazji od Bybit, najciekawszej okazji, którą mamy tak naprawdę od kilku, jak nie kilkunastu miesięcy. Mowa oczywiście o Mantle Network. No właśnie, i czy będzie to airdrop, czy będzie to alokacja, jak to dokładnie wygląda i jak Ty możesz na tym skorzystać. Myślę, że będzie to bardzo pomocny odcinek dla wielu, wielu osób, także nie przedłużając, chwila ogłoszeń i zapraszam do odcinka. Myślę, że to nie będzie zbyt długi odcinek, chodzi o konkrety, żeby po prostu każdy na tym skorzystał. Pierwsza rzecz, żeby wziąć udział w tej akcji, o której zaraz powiem szerzej, to trzeba mieć konto na giełdzie Bybit. Link do tej giełdy znajdziesz w opisie tego filmu, tam jak się rejestrujesz z mojego linku, to jeszcze jakieś bonusy wpadają. W zależności od tego, kiedy będziesz to oglądał, mogą być inne te bonusy, niemniej jednak konto warto mieć. Trzeba mieć tutaj zrobione KYC, żeby przystąpić do tej akcji. Na Bybicie w ogóle te KYC już jest od jakiegoś czasu wymagane. Jeżeli Tobie to nie pasuje, no to zmień giełdę, ale generalnie myślę, że wszystkie giełdy i tak będą docelowo zmierzały w tym kierunku, więc to było kwestią czasu, aż Bybit to wprowadzi. Myślę, że moi widzowie raczej o tym wiedzą. I teraz tak, Mantle. Generalnie dla nas najważniejszy tutaj jest ten Buy Starter, nie? Bybit Starter, czyli po prostu taki launchpad Bybitowy, bym powiedział. I tutaj mamy pokazaną tą alokację, jak to będzie wyglądało. Rozgrzewka, tutaj subscription period, allocation period i wyniki, nie? Pamiętajcie o tym, że nie jest to gwarantowane, tylko jest to coś w rodzaju losowania, mniej więcej tak to można określić. Są dwa sposoby, żeby wziąć w tym udział. Za chwilę powiem, jak to ma wyglądać. Generalnie zwróćcie uwagę na to, bo dużo osób też o to pyta, że te 100 dolarów, o których pisałem też na Telegramie, to jest collateral, czyli to jest zabezpieczenie. I tutaj jak sobie najedziecie na ten znak zapytania, to jest wyraźnie napisane, że the committed amount will be temporarily locked in your funding account, czyli ta kwota będzie czasowo zablokowana na Twoim funding account, czyli tym koncie fundingowym, nie? Tym pierwszym, za chwilę je pokażę. After successful subscription and unlocked once your token distribution is completed. Czyli po tym jak subskrypcja dobiegnie końca, Twoje tokeny zostaną odblokowane, tak? Czyli chodzi tu o to, przynajmniej ja to tak rozumiem, że te 100 dolarów to nie jest kwota, za którą my kupujemy. Tylko my to jakby dajemy w taką kaucję, depozyt, coś w tym stylu. Jest to chwilowo zamrożone, chwilowo frozen i po tym czasie odblokowuje nam i dostajemy i tokeny Mantle, i te 100 dolarów do przodu, znaczy z powrotem. Czyli de facto my niczym nie ryzykujemy. Moim zdaniem jest to bardzo dobra sytuacja, bo jeżeli nas wylosują, no to dostaniemy te tokeny Mantle, a jeżeli nas nie wylosują, to nic nie dostaniemy i też nic nie tracimy, nie? Więc no chyba lepiej się to nie mogło zrobić, nie?
Moim zdaniem super sprawa i ja w tym biorę udział, nie? Także tutaj bez dwóch zdań. Przypominam wszystkim, że na grupie Premium We Are Crypto VIP ja tutaj wrzucam w pierwszej kolejności takie informacje, takie instrukcje jak ta z Bybitem, zanim to się pojawi na YouTubie, na Telegramie, na innych moich mediach. I oczywiście tutaj znajdziecie dużo naszych zagrań, dużo airdropów, dużo nawet instrukcji, jak poruszać się po rynku kryptowalut, jak korzystać z narzędzi. Po prostu tych zakładek jest bardzo, bardzo dużo. Naprawdę jest tutaj ogrom wiedzy, więc jeżeli chcesz się rozwijać, chcesz rozumieć rynek kryptowalut i chcesz jak najwięcej na nim zarobić, no to po prostu zapraszam. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Zwróćcie uwagę, że jak sobie tutaj klikniecie w to, no to przekierowuję Was do tej strony i tutaj macie announcement i macie troszeczkę więcej informacji na ten temat. I tutaj generalnie możemy doczytać, że mamy whitelist Genesis Offering, tak, czyli no z whitelisty i Public Genesis Offering. I generalnie, żeby mieć whitelistę, no to musisz mieć minimum 100 tokenów BIT na swoim koncie Bybit, nie? Podobno to wszystko, żeby wziąć udział w tej po prostu alokacji i o, to nawet tutaj jest to napisane Bit Holder Perks, czyli musisz mieć minimum 100 bitów i 100 USDT w czasie snapshotu, żeby wziąć udział w tym po prostu z whitelisty. A jeżeli chcesz po prostu wziąć udział z publika, no to nie musisz mieć tych tokenów BIT, no ale jakby tokeny BIT 100 tokenów to jest śmieszne. Moim zdaniem oni to robią specjalnie marketingowo, żeby jak najwięcej ludzi z tego skorzystało, jak najwięcej ludzi na tym to zebrało ten token, tak? I ja Wam powiem osobiście, Wy zrobicie jak chcecie, ale ja tego tokena nie ruszam, nie sprzedaję go. Ja go sobie podtrzymam do hossy. Zwróćcie uwagę, że my jesteśmy tak naprawdę w pandemonium hossy, ja to mówię, w przedsionku hossy. Czy ona będzie za pół roku, czy to się rozpocznie za pół roku, czy może już się rozpoczęło, czy to się rozpocznie za rok, tego nie wiemy. I generalnie jest na pewno bliżej niż dalej. I jeżeli teraz, nie wiem, no ten token miałby jeszcze jakoś specjalnie spaść, czy coś w tym stylu, ten mantle, no to generalnie ja jestem na to gotowy, ja sobie to przytrzymam, poczekam, będzie on mi pracował na stakingu na Bybicie, bo na pewno taka opcja będzie, jak on wejdzie, tym bardziej, że bit jest zamieniany do mantle 1 do 1, no to pewnie już o tym wiecie, jak czytaliście mój Telegram, także ja po prostu z tego będę chciał skorzystać jak najbardziej. I podtrzymam to po prostu do hossy, ale tak jak mówię, Wy zrobicie z tym jak chcecie. Generalnie uważam i stawiam tezę, że jeżeli Bybit będzie się rozwijał się tak jak się rozwija, jest jedną z topowych giełd i bardzo mocny ma ten impact rozwoju i też jeszcze długą drogę przed sobą, więc uważam, że ten token Mantle też może na tym hypie zyskać. Czy tak się wydarzy? Zobaczymy, ale to jest ryzyko, które ja chętnie podejmę, tym bardziej, że te tokeny prawdopodobnie może mi się uda zyskać gdzieś tam za darmo, no bo jeżeli dajemy te 100 dolarów depozyt, a ono wraca, no to tak naprawdę nawet nie wiem, czy można to nazwać alokacją, czy airdropem, <laughs> może to jest jakiś nowy sposób dystrybucji właśnie nam tutaj się wytworzył. No, tak coś pomiędzy, nie? Coś pomiędzy, no bo alokacja to jakbyśmy płacili faktycznie za to po niskiej cenie. Wiem, że pojawiały się komentarze w pytaniach, ile będzie kosztował token Mantle tutaj w tej wersji. Zwróćcie uwagę, że tu nie ma ceny nigdzie podanej, czyli to nie jest zakup. Tylko oni mrożą te 100 dolarów, później wam zwracają. Nam zwracają. A A nie jest to też airdrop, no bo chociaż właśnie pod airdropa bardziej bym to podciągnął, tak? No bo to bardziej mi przypomina airdrop niż alokację. W każdym razie nieważne, ważne jest to, że te tokeny gdzieś tam na pewno dostaniemy, albo przynajmniej będziemy mieli szansę je dostać, no bo to jest losowanie, ale myślę, że oni będą chcieli tak zrobić, żeby jak najwięcej osób nagrodzić, żeby ludzie o tym mówili, że pozytywnie, że fajnie, że to była dobra akcja i tak dalej, nie? Myślę, że będzie im na tym zależało. To oczywiście nie musi się wydarzyć, to jest moja teza. Na temat tokena Mantle, na temat całego projektu tutaj nagrywałem, analiza Mantle Network, projekt na czerwiec, więc możecie sobie o tym obejrzeć. Robiłem tutaj dosyć taką fajną analizę i tutaj macie jeszcze oczywiście stronę Mantle Network, do której zachęcam, no bo na ten temat też możecie sobie tutaj poczytać szczegółowo. Generalnie ja też na moim filmie bardzo odnoszę się tutaj do tej strony, więc nie jest to niczym nowym, ale najważniejszym tutaj jest faktem to, że te tokeny nasze BIT, te myślę, że bity, no raczej wszyscy wiedzą, co to jest, zostaną zamienione 1 do 1. Jeżeli nie masz ich na giełdzie Bybit, no to szczerze mówiąc nie wiem, co trzeba zrobić, żeby je zamienić, bo pewnie będziesz potrzebował, będzie jakaś tutaj bramka czy coś w tym stylu, która nam będzie zamieniała na Mantle, jak to już zostanie tutaj odbębnione, jak już ta migracja przejdzie. A jeżeli trzymasz na Bybicie, no to Ciebie to nie interesuje, bo z automatu zostanie to zamienione na token Mantle. Nie? Pamiętajcie tylko o tym, że tak jak tutaj jest napisane, musicie mieć na funding account, czyli na tym koncie fundatorskim, powiedzmy funding, nie? Nie będę tego tłumaczył, koncie funding, żeby po prostu wziąć udział w tej alokacji. Myślę, że to jest raczej proste. Tutaj też warto sobie zrobić subscribe, tak? Jeżeli już masz, to jest oczywiście Buy Starter, łatwo to znaleźć. Wchodzicie tylko na Buy Starter, na Bybicie, to gdzieś tutaj w tych zakładkach znajdziecie. Gdzie to było? O, proszę bardzo. Jak wchodzicie w trade, to jest Buy Starter, tutaj przez to sobie wejdziecie i tutaj macie wszystko to opisane i możecie sobie subskrybować po prostu wzięcie udziału w tej akcji. Ja myślę, że to się uda i pytanie, na ile to będzie rentowne, na ile to się opłaci. Myślę, że to jest bardzo ciekawa rzecz. No i dajcie znać, co Wy o tym sądzicie, jakie macie przemyślenia, może jakie macie pytania, bo to jest też akcja, z którą wiem, że dużo osób na pewno będzie pytało jak, co i gdzie, więc zachęcam. Będę starał się na wszystkie odpowiedzieć na tyle, ile będę miał możliwość i proszę czytajcie na stronie ich oficjalne informacje, bo też widziałem, że dużo ludzi pyta, a nie przeczytało jeszcze. No, na stronie generalnie praktycznie większość rzeczy jest. Tutaj nawet mamy View Details, co nas prowadzi oczywiście do zakładki związanej z projektem. Tak jest. No, także to jakiś roadmap. Także dawajcie znać, czy wybierzecie udział w tej akcji, czy nie. Może komuś przeszkadza KYC, ja to jak najbardziej rozumiem. Ja tutaj KYC zrobiłem i w tej akcji jak najbardziej sobie biorę udział. Dobra, także tyle w tym odcinku. Zapraszam do następnych. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.